Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Dziś zapraszam Was znowu na pogadankę na temat minimalizmu. Miałam rano plan, że siądę, będę nagrywać o moich roślinach, bo wiem, że na moim kanale roślinomaniaków przybywa, jest Was coraz więcej i pewnie wielu z Was by się ucieszyło na taki filmik, natomiast takie się też pojawią. Natomiast pod ostatnią moją pogadanką na temat mojej drogi do minimalizmu dostałam od Was tak przemiłe komentarze z informacjami, że czujecie się zainspirowane, że to była mądra pogadanka, że chciałabyście więcej na ten temat słyszeć i częściej, żebym właśnie częściej nagrywała takie pogadanki. Pomyślałam sobie, że tak wiele ostatnio różnych myśli a propos minimalizmu krąży mi w głowie, że warto w końcu wziąć mój notatnik, który też mam dzisiaj właśnie przed sobą, i po prostu siąść i nagrać dla Was kolejny właśnie odcinek na temat minimalizmu. I dzisiaj będę Wam opowiadać na temat mojego minimalizmu na co dzień, jak to wygląda. Ja powtarzam Wam za każdym razem, że nie jestem z tych minimalistów, którzy mają konkretną ilość rzeczy, którzy się zamykają w ogóle w jakichś sztywnych ramach. Uważam, że życie nie jest ani czarne, ani białe i nie ma co właśnie fiksować i próbować dążyć do jakiejś konkretnej liczby rzeczy. U mnie w domu króluje przekonanie, że po prostu mamy te rzeczy, z których rzeczywiście korzystamy. Jeżeli coś leży od dłuższego czasu nieużywane, to znaczy, że po prostu już po to nie sięgniemy w najbliższym czasie i po prostu nie jest nam to potrzebne i taką rzecz oddajemy. Więc na takiej zasadzie u mnie wygląda minimalizm, ale wiem, że są osoby, które właśnie uważają, że minimalistą jesteś wtedy, kiedy masz konkretną ilość rzeczy, na przykład 100. Ja się z tym kompletnie nie zgadzam, bo tak jak mówię, moim zdaniem życie nie jest wcale czarne, ani też białe, są kolory pomiędzy i właśnie tak samo jest z minimalizmem. Inaczej będzie się zachowywać minimalista i będzie mieć inną, wiecie, ilość rzeczy, który jest singlem, inaczej mama, inaczej w ogóle cała rodzina, więc nie ma co się zamykać w sztywne ramy. Moim zdaniem trzeba dopasować po prostu ten minimalizm do siebie. I jak wygląda on u mnie na co dzień? Przede wszystkim najważniejszą zmianę, jaką zauważyłam, to w końcu właśnie jak zaczęłam tak myśleć bardziej minimalistycznie, to dostrzegłam problem, że zawsze jak wychodziłam na spacer, gdzieś to się kończyło wchodzeniem niepotrzebnym do sklepów, po prostu żeby sobie pochodzić. O, szłam na spacer, a przede wszystkim właśnie na sklepy, żeby sobie po prostu do nich wejść, zobaczyć, jakie są nowości. I w większości przypadków kończyło się to jakimiś niepotrzebnymi zakupami. I przyznam szczerze, że największy problem miałam z kosmetykami, zresztą to już chyba Wam opowiadałam wiele razy, że po prostu gdzieś zobaczyłam coś na YouTube, na Instagramie, a potem trafiło mi się to w drogerii i tą rzecz daną kupowałam. I no nie zawsze było tak, że te rzeczy, które kupowałam, rzeczywiście używałam ich. Więc Pierwsza rzecz właśnie, na jaką teraz stawiam, to to, żeby wychodzić na spacer dla przyjemności, dla zdrowia, żeby się, wiecie, przewietrzyć, żeby spędzić fajnie czas. Szczególnie też, że teraz mam syna dwuletniego, który już pięknie, wiecie, chodzi i też ciągnie go bez przerwy na zewnątrz, więc nie chodzimy absolutnie już teraz po sklepach, byleby sobie pochodzić. Ja jak już gdzieś muszę wejść, to po prostu idę z jakimś przekonaniem, że chcę konkretną rzecz zobaczyć. Rzadko kiedy podejmuję od razu decyzję o zakupie, ale o tym opowiem Wam za chwilę. Więc raczej idę na sklepy teraz, jak rzeczywiście czegoś potrzebuję i chcę daną rzecz zobaczyć i podjąć decyzję za jakiś czas właśnie, czy daną rzecz chcę kupić. I właśnie jest takie przekonanie utarte w minimalizmie, że warto stosować zasadę, że jedna rzecz do domu wchodzi, a druga wychodzi. I przyznam szczerze, że ja się w ogóle tej zasady nie trzymam, bo tak jak mówię, staram się ten minimalizm po prostu dopasowywać do siebie. I w moim przypadku jest tak, że nie kupuję jednej rzeczy, a pozbywam się jakiejś innej. No bo jeżeli korzystam z wszystkiego, co w domu mam, no to dlaczego miałabym się jakiejś rzeczy na chama pozbywać, bo chcę kupić coś nowego? Więc myślę, że tutaj no, warto właśnie się nad tym zastanowić, jak to u Was wygląda. Jeżeli macie jakieś rzeczy niepotrzebne, a chcecie kupić coś nowego, to rzeczywiście ta zasada może u Was działać, natomiast u mnie nie, bo tak jak mówię, staram się otaczać cały czas rzeczami, które rzeczywiście wykorzystujemy. Ja po prostu zamiast tej zasady stosuję zasadę jakby odkładania zakupów w czasie, to znaczy, że jeżeli coś wydaje mi się, że potrzebuję, nie kupuję tej rzeczy natychmiast, bo wielokrotnie się zdarza tak, że jak sobie odłożę decyzję o zakupie na przykład na 2 tygodnie, albo za miesiąc, albo na przykład na przyszły rok, tak samo było z jedną rzeczą, o której będę Wam za chwilkę opowiadać, to w większości przypadków okazuje się, że o tej rzeczy gdzieś zapominałam, więc tak naprawdę ona w ogóle do szczęścia nie była mi potrzebna i powiem Wam, że najbardziej na tym zyskuje portfel, bo rzeczywiście nie podejmujemy zakupów takich, wiecie, pochopnych, pod wpływem chwili, emocji, różnych innych czynników, tylko właśnie nad zakupem danej rzeczy zastanawiamy się dłużej, a co za tym idzie, właśnie ta decyzja jest bardziej przemyślana i często jest tak, że w ogóle tej rzeczy już, wiecie, w efekcie końcowym nie kupujemy i zyskuje na tym nasz portfel. Ja dzięki temu właśnie zauważyłam bardzo dużą różnicę, że kiedyś nie oszczędzałam w ogóle pieniędzy. Nie wiem w ogóle, jak mogłam tak żyć, że po prostu potrafiłam wydać do ostatniego centa całą moją wypłatę. Gdzieś to mi się po prostu te pieniądze rozpływały. Natomiast teraz mam taką w ogóle zasadę, że jak przechodzą moje pieniądze, moja wypłata na konto, czy pieniądze Alexa, pierwsze co robię, to wysyłam pieniądze na konto oszczędnościowe. W ogóle robię sobie takie, wiecie, szybkie rachunki, ile potrzebujemy pieniędzy na dany miesiąc, na różne tam, wiecie, stałe opłaty, co ewentualnie zostawię na koncie, gdybyśmy chcieli coś właśnie kupić.
a resztę wysyłam na konto oszczędnościowe i to mi się bardzo właśnie fajnie sprawdza. No i zauważyłam właśnie po tych oszczędnościach, że one są coraz większe, bo po prostu przestałam kupować tak zwane pierdoły. Staram się regularnie robić może nie tyle co porządki, ale taki przegląd w różnych miejscach w domu, w rzeczach właśnie, które mamy. Na przykład są to kosmetyki, albo to jest moja szafa, albo na przykład zabawki mojego Niko. Dzięki temu, jak robię sobie taki przegląd, jestem w stanie szybko stwierdzić, czy są jakieś rzeczy, które są po prostu zepsute, trzeba, wiecie, je naprawić, zaszyć, czy są takie rzeczy, których po prostu nie używamy na co dzień i wypadałoby się po prostu ich pozbyć, komuś oddać. I to mi też ułatwia po prostu codzienne takie funkcjonowanie. Nie wysypują mi się z szafy sterty rzeczy, bo rzeczywiście regularnie zerkam do niej i sprawdzam, czy po prostu na pewno wszystko, co mam, noszę. I powiem Wam, że teraz tak naprawdę mogłabym na długi, długi czas odłożyć właśnie wszelkie porządki w szafie i takie przeglądanie moich rzeczy, bo nie mam ani jednej takiej rzeczy, której po prostu w ogóle nie noszę. Jasne, są rzeczy, które noszę rzadziej, natomiast nie ma tak, że trzymam coś w szafie tylko po to, żeby to trzymać, nie wiem, z jakiego innego powodu, tylko właśnie wszystkie rzeczy, które mam, noszę. Problematyczne jest, wiecie, robienie porządków z rzeczami dziecięcymi, bo nie zawsze dzieci chcą się pozbyć tego, co mają. Często jest tak, że mają stertę zabawy, którymi i tak się nie bawią, a po prostu ciężko jakoś jest się dzieciom z tymi rzeczami rozstać. Natomiast ja się staram mojego właśnie małego Niko uczyć już od tak naprawdę maleńkości, że właśnie, żeby się nie przywiązywać do rzeczy, że rzeczy materialne to są rzeczy materialne, które raz z nami są, raz ich nie ma, zepsują się, wiecie, zgubią, różne są sytuacje i do tych rzeczy nie należy się przywiązywać. Więc myślę, że też dlatego jest nam łatwiej po prostu robić właśnie porządki w jego rzeczach. Jeśli chodzi o ubranka, to ja też regularnie robię przegląd, czy wszystko, co ma obecnie, mu pasuje i zostawiam dla po prostu naszego drugiego syna, który z tych ubranek skorzysta i mam nadzieję, że one będą na tyle w ładnym i dobrym stanie, że skorzysta w przyszłości na tym co najmniej jeszcze jedno dziecko. Jeżeli mamy problem z nadmiernym kupowaniem, to właśnie wtedy może się zdarzyć tak, że odkładając takie porządki i przegląd naszej szafy czy innych miejsc, po prostu nie zwrócimy uwagi na to, że jest mnóstwo rzeczy, których nie używamy, a jeżeli robimy to regularnie, to jakoś właśnie mamy nad tym kontrolę, więc ja ten system bardzo lubię. Natomiast też teraz mi to przychodzi zdecydowanie łatwiej, bo właśnie nie kupuję takich, wiecie, niepotrzebnych rzeczy, nie kuszą mnie promocje. Mnie najbardziej właśnie w ostatnim czasie zaczął wręcz, może nie przerażać, ale też denerwować Black Friday, bo mam wrażenie, że z dnia właśnie amerykańskiego Black Friday najpierw się zrobił Black Week, Teraz od jakiegoś czasu jest popularny Black Month i tak naprawdę za niedługo będzie cały po prostu Black Year, bo firmy będą chciały, żebyśmy kupowali jak najwięcej, więc ja sobie te wszystkie promocje na Black Friday biorę tak z przymrużeniem oka, bo nie zawsze te promocje są tak rewelacyjne, jakby nam się mogło wydawać. W ogóle nie rozumiem takiego podejścia niektórych firm, które robią niby Black Friday, a te przeceny są naprawdę tak niewielkie. Z tego co wiem, w tradycji amerykańskiego Black Friday chodzi o to, że tam są przeceny po prostu gigantyczne. I też to powinno dawać do myślenia, że skoro cena potrafi być tak mocno obniżona, to jaka jest cena produkcji tego produktu, ile dostają ludzie, którzy go wytwarzają, ile zarabia na tym sklep. To jest, wiecie, cały wielki mechanizm, ale jeżeli jesteśmy w stanie przecenić produkt na przykład o 80%, to gdzieś tam powinna nam się zapalić właśnie żarówka w głowie, ile ten produkt jest tak naprawdę wart i czy rzeczywiście ludzie, którzy go właśnie produkują, czy dostają, wiecie, godziwe wynagrodzenie, ale to już jest zupełnie inny temat. W każdym razie właśnie wkurza mnie ten Black Friday, Black Week i tak dalej, bo tak naprawdę jesteśmy coraz bardziej tymi wszystkimi promocjami kuszeni do robienia niepotrzebnych, bardzo często niepotrzebnych zakupów, a te promocje są często naprawdę niewielkie, często producenci nas oszukują, podnosząc ceny tuż przed właśnie tymi niby super promocjami i tak naprawdę, wiecie, wydajemy taką samą gotówkę albo oszczędzamy naprawdę niewiele, więc na Black Friday ja nie czekam i też polecam Wam, żeby po prostu, wiecie, brać to tak na luzie, zastanowić się, przemyśleć. Odbiegłam troszeczkę od tematu, ale mam nadzieję, że wiecie, co mam na myśli. W ogóle podzielcie się waszymi opiniami na temat Black Friday. Myślę, że są, jeżeli się dobrze poszuka, są takie oferty, które rzeczywiście są korzystne i warto z nich właśnie skorzystać, zakupić dany towar. Szczególnie jeżeli jakąś rzecz planowaliśmy zakupić już od dłuższego czasu i naprawdę trafia się fajna cena. Natomiast myślę, że większość to i tak jest takie, wiecie, naciągane te Black Friday. Ale napiszcie właśnie, co na ten temat sądzicie, bo jestem niesamowicie ciekawa. Następna rzecz to to, że na co dzień stawiam na rzeczy wielorazowe, funkcjonalne i przede wszystkim na rzeczy dobrej jakości. Dzięki temu takie rzeczy służą mi naprawdę długo. Wiadomo, że w większości przypadków wiąże się to z większym jednorazowym kosztem. Natomiast jak sobie pomyślimy, że ta rzecz kosztuje nas raz, ale więcej, natomiast rzeczy słabsze jakościowo musielibyśmy, wiecie, po zepsuciu czy po zniszczeniu kupić znowu ponownie albo potem jeszcze raz, no to myślę, że mimo wszystko bardziej się opłaca zapłacić raz więcej i mieć produkt naprawdę dobry jakościowo, ale też myślę, że warto zwracać uwagę ogólnie na jakość, to też o tym Wam opowiadałam w jakimś innym odcinku, Bo czasami jest tak, że produkt jest tani, a naprawdę jest dobrej jakości, więc na to też zwróćmy uwagę właśnie, jak to z tą jakością jest. Jeśli chodzi o rzeczy wielorazowe, no to logiczne. Jeżeli coś nam służy przez długi czas, no to nie musimy właśnie bez przerwy kupować tej danej rzeczy. I rzeczy funkcjonalne. Powiem Wam tak, zażyczyłam sobie na święta Bożego Narodzenia tego roku czytnik książek elektronicznych, bo stwierdziłam, że nie ma miejsca już na trzymanie książek właśnie takich tradycyjnych. Poza tym staram się w domu mieć też taką przestrzeń, wiecie, niezagraconą, więc mogłabym pewnie na te książki znaleźć jakieś jeszcze miejsce na regale, ale nie czuję takiej potrzeby. Poza tym jestem osobą, która nie czyta szczególnie jakichś powieści dwa razy, nie wracam do książki ponownie, jak ją przeczytam. Więc kupić książkę, czy tam, nie wiem, od kogoś, wiecie, odkupić z drugiej ręki, po to tylko, żeby ją przeczytać raz, to moim zdaniem jest bez sensu i zabiera to właśnie miejsce. Dlatego też właśnie zdecydowałam się na czytnik i to jest właśnie przykład rzeczy, nad którą się bardzo zastanawiałam. Mam takie wrażenie, że ja Wam już o Kindlu opowiadałam chyba we Vlogmasie, czy w styczniu roku 2018, czyli teraz najprawdopodobniej będą mijać 3 lata <laughs> od momentu właśnie, jak się pierwszy raz zaczęłam nad tym czytnikiem zastanawiać, więc no minął bardzo długi okres czasu, ale ja nie byłam cały czas na 100% przekonana. Natomiast teraz z perspektywy czasu uważam, że bardzo dobrze zrobiłam, że właśnie się wstrzymałam, bo nie dość, że trafiłam na bardzo dobrą ofertę cenową i nie przepłaciłam, to jeszcze wiem, że na pewno ten zakup był porządnie przemyślany. No i właśnie na takim czytniku mogę trzymać tysiące książek, nie zalegają one mi na półce, nie kurzą się, nie trzeba właśnie ich co jakiś czas odkurzać, wiecie, sprzątać, więc myślę, że takie urządzenia typu właśnie czytnik elektroniczny, czy wszelkie inne wielofunkcyjne, które potrafią nam właśnie zastąpić kilka urządzeń, są naprawdę fajnym rozwiązaniem. Mam też w domu Lidlomixa, to jest urządzenie, które też zastępuje mnie wiele różnych robotów kuchennych. Dzięki temu oprócz niego mam tylko blender ręczny, który po prostu kupiłam wcześniej, dlatego go mam. Chociaż pewnie mogłabym z niego zrezygnować, natomiast staram się też z niego regularnie korzystać, więc nie pozbywam się go, nie mam na razie takiej potrzeby. Więc bardzo serdecznie Wam polecam właśnie zastanawianie się nad zakupem, jeżeli już chcecie coś kupić, żeby coś było właśnie dobre jakościowo, żeby posłużyło Wam dłużej, albo żeby było wielorazowe, żeby też właśnie posłużyło Wam dłużej i żebyście nie musieli ponownie za jakiś czas kupować tej samej rzeczy. No i warto stawiać też oczywiście na rzeczy funkcjonalne, które zastąpią Wam na przykład kilka innych urządzeń czy rzeczy. Następnie na co dzień nie podążam za modą. Wyleczyłam się z obserwowania YouTube'a pod takim względem, że Oglądam sobie kanał kosmetyczny i już myślę, że o, chciałabym tą, wiecie, daną pomadkę, podkład i tak dalej mieć. Raczej teraz oglądam po prostu z ciekawości, co jest nowego. Przerzuciłam się w ogóle na kosmetyki naturalne. Jeszcze nie całkowicie, bo cały czas gdzieś, wiecie, staram się zużywać to, co mam, co jest nienaturalne, ale zastępować właśnie tymi produktami naturalnymi, więc też myślę, że to sprawiło, że mniej się interesuję takimi tradycyjnymi kosmetykami. Nie sugeruję się też poleceniami na Instagramie. W ogóle staram się nie obserwować kont, które gdzieś tam, wiecie, bez przerwy pokazują jakieś reklamy, bo wiem po prostu, że to by napędzało mój konsumpcjonizm, więc staram się nie podążać za modą, mieć swój własny styl i właśnie też nie sugerować się Instagramem, YouTube'em, poleceniami, bo wiem, że po prostu tych rzeczy nie potrzebuję. I ostatni, najważniejszy punkt, myślę, w tym całym minimalizmie to to, żeby odkryć, co jest dla Was ważne. I ja odkryłam, co jest dla mnie ważne. Dzięki temu też właśnie w ogóle zaczęłam się interesować minimalizmem. Przestałam siedzieć bez przerwy z telefonem przyklejonym do ręki, zaczęłam spędzać czas zupełnie inaczej. Staram się poświęcać go przede wszystkim mojej rodzinie, ale też pielęgnuję taki zdrowy egoizm i staram się każdego dnia znaleźć czas tylko dla siebie, żeby wypić kawę, żeby przeczytać troszeczkę, nie wiem, książkę, albo żeby zobaczyć odcinek serialu. Wiecie, zawsze te kilkanaście, kilkadziesiąt minut dla siebie staram się znaleźć. Gdybym właśnie żyła w takim przepychu, w takim konsumpcjonizmie, ale też właśnie w takim świecie, gdzie za bardzo pędzimy, to na pewno na to wszystko nie miałabym czasu, a jednak minimalizm też propaguje bardzo właśnie taki slow life, takie życie spokojne, żeby doceniać chwilę tu i teraz i to, co się ma. I ja staram się właśnie, żeby u mnie tak było, więc myślę, że warto odkryć, co jest dla nas ważne, czemu byśmy chcieli właśnie poświęcać swój czas, żeby go nie marnować na jakieś rzeczy zbędne, które tak naprawdę nic do naszego życia nie wnoszą. Myślę, że to dobrze opowiedziałam właśnie w poprzednim filmie na temat mojej drogi do minimalizmu. Tam starałam się Was jakby przekonać do tego, że minimalizm to jest nie tylko ograniczanie ilości rzeczy, ale też ograniczanie rozpraszaczy, takie, które wiecie, na co dzień nas spotykają. Na przykład właśnie toksyczne relacje, toksyczni ludzie, siedzenie z telefonem bez przerwy, czy jakieś wszelkie zajęcia, które nie sprawiają nam przyjemności, są dla nas przymusem i które często nakładamy sobie sami niepotrzebnie na głowę i musimy je wykonywać. Więc mam nadzieję, że w tamtym filmie udało mi się właśnie Wam przedstawić minimalizm też z tej strony, że to jest bardzo taka głęboka filozofia, a nie tylko ograniczanie ilości rzeczy.
No i tak wygląda właśnie mój minimalizm na co dzień. Staram się dbać o to, co jest dla mnie dobre, dla mojej rodziny i staram się właśnie nie zapędzać w jakiś taki świat wirtualny, konsumpcyjny, telewizyjny, który mi mówi, jak mam żyć, co mam kupić. Staram się po prostu żyć na moich własnych zasadach i tego Wam wszystkim życzę, żebyście to wydyrygowali swoim życiem, tym, co robicie, tym, jak się czujecie i właśnie czego się podejmujecie. Dajcie znać, czy ten odcinek Wam się podobał. Troszkę było cięć, ale niestety w ciąży, tak jak Wam mówiłam już w jakichś poprzednich filmach, łapie mnie dosyć mocno zadyszka i nie chciałam tutaj Wam, wiecie, za bardzo właśnie przeszkadzać, więc mam nadzieję, że te cięcia też nie były zbyt denerwujące. Jeżeli film Wam się spodobał, dajcie kciuki do góry, będzie mi bardzo miło i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, ściskam. Buziaki, pa pa!